Dość powiedzieć, że pod koniec pierwszej wojny światowej w samym Tbilisi mieszkało piętnaście tysięcy Polaków. E, więc podobieństwo charakterów to jednak e, na przykład to zastaw się, a postaw się, to takie jakoś to będzie, e, gość w, bo, gość w dom, Bóg w dom, z tym, że w Gruzji to wszystko jest podniesione do kwadratu, jeszcze mocniej. I jakaś spontaniczność, to powodowało, że i w dziewiętnastowiecznych relacjach polskich z Gruzji autorzy podkreślają często to podobieństwo Polaków i Gruzinów. No i potem jest czas wspólny w bloku sowieckim, który również ma, znaczy pozytywne efekty tego są na przykład takie, że się, jak się spotyka Gruzina powyżej trzydziestego piątego roku życia, to po pierwsze zawsze zagadamy o czterech pancernych. E, to jest zresztą ta śmieszna rzecz, nie wiem, czy Państwo pamiętacie, że Grigori miał na nazwisko Saakaszwili, tak jak prezydent kraju. E, co trzeci taksówkarz w Tbilisi stacjonował albo w Legnicy, albo przyjeżdżał przez Polskę, a na pewno się zakochał w jakiejś Polsce. I są takie wspomnienia, no Polska była najweselszym barakiem w tym obozie, a Gruzja była najweselszą republiką w, w imperium. Były jakieś liczne kontakty w, w tamtych czasach, no i potem przychodzi czas po osiemdziesiątym dziewiątym roku, to znaczy nasze problemy ze wschodnim sąsiadem, a u nich sprawa życia i śmierci. Powiedzmy, że nam, jak Rosja robi embargo na mięso, no to jest jeden z problemów ekonomicznych. Jak Rosja zamyka granice dla gruzińskiego wina, to jest kwestia życia i śmierci gospodarki, która na tym winie jest oparta. No tam w dwa tysiące szóstym roku, kiedy Rosjanie wprowadzili takie embargo, to minister obrony narodowej został mianowany ministrem do spraw wina, bo to było naprawdę groziło, że się kraj zawali z powodu dziewięćdziesiąt pięć procent eksportu gruzińskiego szło do Rosji. I nadchodzą ostatnie lata, to znaczy my to zawsze podkreślamy, że bez względu na to, co się w Polsce, czy ludzie, których spotykamy, co sądzą, sądzili o Lechu Kaczyńskim, czy go popierali, czy go nie popierali, to w Gruzji on jest bohaterem narodowym. Znaczy jakby i tyle, koniec, kropka. My mówimy w tym sensie, że tak jak wszędzie na świecie Lech Wałęsa jest tą piękną twarzą Polski, tak w Gruzji jest nią Lech Kaczyński. W Tbilisi jest ulica Lecha Kaczyńskiego, piękny, tam nie wiem, czy widzieliście Państwo, taki były fragmenty bulwaru w Batumi, palmy podświetlone i tak dalej. To duża część tego bulwaru nosi imię Marii Lecha Kaczyńskich. I teraz tak, ten słynny lot do Tbilisi w dwa tysiące ósmym roku, który do dzisiaj odbija się czkawką w Polsce i wywołuje kontrowersje, dyskusje, w Gruzji został, no wtedy on się stał bohaterem narodowym tam. Dlatego, że to, co, to za co był krytykowany w Polsce, za to został doceniony w Gruzji. To był taki lot dżigita, to, że nie przestrzegano procedur, tak, i Gruzini o tym wiedzą, ale chodzi o to, że w momencie, kiedy rosyjskie wojska stały kilkadziesiąt kilometrów od Tbilisi, Kaczyński wystąpił na tym wiecu i dla Gruzinów, mających pełną świadomość, że to niczego nie zmieniło w sensie wojny, bo gdyby Rosjanie chcieli, to by weszli do Tbilisi. Tylko że to był ten symbol, ten gest, a poza tym to wszystko, za co ten lot był krytykowany w Polsce, jednocześnie jest taki gruziński z natury.
Zresztą potem było zwierciadlane odbicie, kiedy był pogrzeb na Wawelu i Saakaszwili leciał ze Stanów. Przecież pamiętacie Państwo, była tam chmura po wulkanie, po wulkanie i kiedy on na przykład z Afryki miał zakaz startu. I, i tak wystartował, bo, bo, bo musiał dolecieć. Więc my po prostu mówimy, znaczy, że jakie macie Państwo poglądy, stosunek do, do Lecha Kaczyńskiego, nieważne. Tam po prostu to jest ładniejsza twarz Polski. My, a po Smoleńsku to już przybrało rozmiary niesamowite. Myśmy byli latem dwa tysiące dziesiątego roku w Gruzji i przez te półtora miesiąca, nie pamiętam, no, no sześćdziesiąt razy, osiemdziesiąt razy, kiedy myśmy, wznoszone były toasty w naszym towarzystwie za pamięć Lecha Kaczyńskiego i to byliśmy w górach, w wioskach, o których byśmy nie przypuszczali nigdy, że ktokolwiek wie, gdzie jest Polska. A oni, oni, oni oczywiście wznosili za Lecha Kaczyńskiego. Także to, to po prostu mówimy, zwłaszcza nie, nie wnikam w Państwa poglądy, rzecz jasna, natomiast mówimy na przykład naszym przyjaciołom dosyć, nazwijmy, ostro antypisowym, żeby wyłączyli, powiedzmy, swoje polityczne emocje, jak jadą do Gruzji, bo i po co, no znaczy tyle, to jest ładniejsza twarz naszego kraju akurat i tam.
Proszę Państwa, bo czas naprawdę biegnie szybko w dobrym towarzystwie i tak się okazuje, że już gadamy ponad godzinę, a być może Państwo macie jakieś pytania do nas i chcielibyście nas o coś zapytać. Też jesteśmy między innymi po to, żeby...
A żeby zacytować klasyka, na każdym zebraniu jest taka sytuacja, że ktoś musi zacząć pierwszy, prawda?
Śmiało. Śmiało, naprawdę proszę.
Kiedy następna wycieczka do Gruzji?
No, Marcin jedzie za tydzień. <laughs>
Byłem dwa tygodnie temu, lecę w czwartek.
Ja niestety nie mogę.